Kurczę, te dziewczyny tam.
Bardzo rozprasza to. Mają zrobić przez rok, gdzie cały, cały swój czas po zajęciach. Gdzie jest?
Już za moment przed sądeckim ratuszem będziecie protestować, wy, czyli skaterzy. A krótka historia e, skateparku wygląda tak. Najpierw przez lata zabiegaliście, żeby w końcu powstał. Kiedy się już w końcu pojawił, wytrzymał zaledwie kilka lat, bo była to drewniana konstrukcja i nie doczekała się zadaszenia. Zniknęła nawet i ta drewniana konstrukcja. Wy dzisiaj w obronie, e, właściwie nie wiem jak to powiedzieć, w obronie skateparku, żeby znów powstał?
Yy, historia przedstawia się dokładnie tak, jak pani powiedziała, yy, z jedną małą różnicą. W momencie, kiedy skatepark był budowany, już firma, która go budowała, to była czeska firma, był to jeden z lepszych skateparków w Polsce na ten czas. Mieliśmy pierwsi bowla yy, drewnianego, trytego w Polsce. Yy, Twierdziła, że on długo nie przetrwa, jeśli nie będzie go odpowiednio, nie będzie się go konserwować i najlepiej, żeby był zadaszony. Ale niestety nie udało się go zadaszyć radnym naszego miasta, radnym, władzom naszego miasta, chociaż zapowiadały, że rok po budowie skatepark zostanie zadaszony.
Władzom.
Niestety nie doszło do tego z powodów, podobno takie doszły mnie słuchy, ponieważ pieniądze zostały przeznaczone. Nie doszło do tego dlatego, że jest to teren widokowy, w którym powyżej sześciu metrów nie można budować zadaszenia. No i pieniądze, które zostały przeznaczone na, na, na zadaszenie, prawdopodobnie poszły na ogrodzenie i no i na, na, na to, na ogrodzenie, tak.
Myśmy się spotkali w ubiegłym roku, nie wiem, to był chyba październik, chyba październik, e, z przedstawicielem władz miasta, z wydziałem, e, z dyrektorem Wydziału Inwestycji, który mówił, że władze miasta zrobią wszystko, że ten skatepark powstanie.
Tak, pod koniec ubiegłego roku. Mhm. Inwestycji. Mhm.
Wy się w końcu, w końcu zbuntowaliście i postanowiliście dzisiaj zaprotestować, bo nic się nie dzieje?
Y, troszkę inaczej. Wtedy, kiedy myśmy rozmawiali, to wtedy skatepark był wpisany w budżet, w projekt budżetu. I wszystko było w porządku, yy, ponieważ tak jak mówię, yy, wspominała pani o tym, że skatepark został usunięty. Został usunięty, po fakcie dowiedzieliśmy się, że on w ogóle po prostu został przeznaczony do spalenia, yy, ponieważ żeby nie płacić firmie, która go usunie, co w ogóle było kompletnym bezsensem, yy, patrząc na to ogólnie.
Zostaliśmy poinformowani, że zostanie wybudowany nowy skatepark. Ja jako prezes stowarzyszenia zostałem poproszony o przygotowanie y, projektu i w porozumieniu z różnymi firmami desko-, y, budującymi skateparki y, stworzyliśmy y, projekt skateparku, który, jak mi wiadomo na dziś, y, jest y, projekt i kom-, dokumentacja cała przygotowana i zostało to wpisane do budżetu, tylko jak to się mówi, klepnąć, tak? Z tym, że miasto pod y, pretekstem oszczędności wyrzuciło ten skatepark po prostu z, z budżetu. No, można powiedzieć tylko tyle. No, myśmy y, ch-, chcieli wywalczyć oczywiście większą sumę, wywalczyliśmy to dwieście tysięcy, które i tak zostało odrzucone, ale tak dla porównania w mieście Krynica, które jest sąsa-, sąsiadujące do naszego miasta, y, ten skatepark był warty około trzystu tysięcy i jest on drewniany, u nas miałby być betonowy, czyli mieliśmy okazję mieć naprawdę fajny skatepark za tak naprawdę y, nie jakieś wygórowane pieniądze. Y, No troszkę wstyd, że okoliczne miasta jak Piwniczna, y, też wiem, że Limanowa, bo jest tutaj z nami Wojtek z Limanowej, który organizuje y, w Limanowej, też y, próbuje jakoś młodym ludziom y, sprzyjać, y, a u nas w mieście po prostu też y, kampania nawet, y, która, która y, powiedzmy wyborcza y, dzisiejszych władz kiedyś była taka, że y, będą sprzyjać młodym ludziom, a niestety jest troszkę inaczej.
Pozostało tylko hasło wyborcze. Powiedz mi, twoim zdaniem ten skatepark drewniany rzeczywiście był już w tak opłakanym stanie, że nadawał się do spalenia?
Y, <laughs> Tu jest, tu jest dość śmieszna sytuacja, bo ja w tamtym roku też dużo jeździłem y, na deskorolce z powodu tego, co, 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 co powiedzmy robię, a, a, a powiedzmy uprawiam deskorolkę na, na prawie profesjonalnym poziomie, ale to nie jest ważne. Jeździłem, byłem w Austrii, w Tyrolu oczywiście. Jest tam piękny betonowy skatepark, jeden z największych w Europie. Obok niego stoi park drewniany, stary park, który był w dużo gorszym stanie niż nasz. I stał i był remontowany przez y, młodych ludzi, którzy tam, ponieważ nie zgodzili się na to, żeby go zniszczyć. Bo te elementy da się wszystkie naprawić oczywiście, no. Tylko że to było najprostsze wyjście z, z sytuacji. Pozbyć się skateparku nie ma problemu. Stoi plac, a młodzi ludzie, którzy tam przesiadywali całymi dniami, w tym momencie nie mają się gdzie znaleźć. No.
Ja rozumiem, że ten protest dzisiejszy to jest dopiero początek waszych akcji, a nie koniec.
Tak, y, no, my liczymy na to, że y, miasto potraktuje nas poważnie. Y, I jeśli to zrobi, jeśli dojdziemy do jakiegoś porozumienia, a nie będziemy cały czas odsyłani z kwitkiem, yy, oczywiście my nie chcemy nikomu przeszkadzać, wiadomo, nie chcemy mieszkańcom, chcemy ich poinformować, że to jest problem i dlatego ten nasz protest. Jeśli, jeśli nie dojdziemy do porozumienia z prezydentem, z Radą Miasta, będziemy protestować dalej. Yy, czy to będzie bardziej drastyczne w skutkach? Tak jak mówię, nie chcemy przeszkadzać mieszkańcom, chcemy ich tylko informować, za-, zatrzymywać i dawać yy, im informacje, ulotki, na których jest opisany nasz problem i, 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 i dlaczego to robimy. No i tyle. No.
A jaka silna z was grupa? Ile tutaj osób dzisiaj może być?
Yy, Na jednym z portalów społecznościowych zadeklarowało przybycie dwieście pięćdziesiąt osób. No podejrzewam, że połowa z tych ludzi na pewno będzie. Troszkę pogoda nam nie sprzyja, myślę, że, że to nie jest jakiś wielki problem. No, jest, jest, nie jest nas potrzeba wiele tak naprawdę, ponieważ chodzi o to, żeby, no, żeby zorganizować tutaj jakąś odczuwalną akcję po prostu. Już jest nas tyle, powiedzmy na tyle, żeby coś się zaczęło dziać.
Czyli pierwszy,
No.
czyli pierwszy krok, żeby władze miasta traktowały was poważnie, jak mówisz, tak?
Tak, to jest nasz pierwszy krok. Następne y, kroki to jest rozmowa z prezydentem y, w przyszły poniedziałek. Y, Po tej rozmowie będziemy dalej planować, co robić. Tak to wygląda.
Przyszliśmy walczyć o nasz park, który nam zabrano w sumie, no zburzono nam stary i teraz nie chcą nam wybudować nowego, prawda? Także no nie wiem, staramy się coś zrobić w tej sprawie, żebyśmy też nie zostali sami na ulicach, bo tak naprawdę no nie mamy innego miejsca w pobliżu żadnego, żebyśmy mogli pojeździć.
A gdzie jeździcie?
No, gdzie znajdziemy jakiś murek dobry, czy sami nawet coś skonstruujemy.
Ale jeździcie do Krynicy na przykład?
No zdarza się, no ale też codziennie do Krynicy nie będziemy jeździć, prawda? Bo no po prostu, no nie da się.
Kawał drogi, nie?
No tak, niby pół godziny, ale jednak zawsze coś.
A to słuchajcie, was jest spora grupa tych jeżdżących na deskach?
Mm, tak. Tak, jest spora grupa. No, jak pani widzi, większość stąd jeździ na, na deskach, na rolkach, na rowerach.
Ale przypuszczam, że nie wszyscy przyszli i tak.
Yy, No tak, niektórzy są w szkole. No, jest taka godzina, że niektórzy muszą być w szkole i nie mogą przyjść teraz nas, nam pomóc. No ale dużo osób się zebrało. Jest, jest nas trochę, no i walczymy o ten skatepark, no bo coś trzeba robić, prawda? Nie możemy zostać na, no nie wiem, iść i siedzieć pod blok, bo nie mamy gdzie jeździć po prostu. Kombinujemy, co możemy.
No i co chcecie robić oprócz takiego dzisiejszego protestu, co planujecie?
No jest zaplanowana jakaś rozmowa z władzami miasta w, odnośnie tego skateparku. No i nie wiem, zobaczymy, co, co wyniknie z tej rozmowy, czy to nam coś da, czy nie. Jak nie, no to będziemy czynić dalej jakieś środki, żeby coś się działo, no bo tak tego mo- nie można zostawić.
Miasto, prawda, nie <laughs> wywiązuje się ze swoich obietnicy, które nam dano, że wybudują skatepark na wiosnę, tak? No właśnie, a do tej pory nic nie zrobiono i powiedziano, że nie ma budżetu na to. Dlatego chcemy, staramy się o to, by, <laughs> nie wiem, by wywiązali się po prostu z tego, co mówią, no. Młodzież nie ma gdzie jeździć, nie ma gdzie wyżyć się, prawda, energii tam, wszystko tam, pozbyć się jej.
Czyli w mieście w ogóle nie ma takiego miejsca.
Nie ma, nie ma miejsca żadnego. No, a gdy się mieści, jeździ na przykład po mieście, no to Straż Miejska wlepie mandaty i te sprawy, prawda, także niezbyt fajnie. Nie podoba nam się to. No.
Myślę, że będą duże korki, ale myślę, że ludzie zareagują. Dzień dobry. E, tak, znaczy no, myślę, że ludzie na pewno będą teraz zdenerwowani i że będzie im to przeszkadzać. E, nie przeszkadza mi to jako kierowcy w ogóle.
Ale popierasz całą tą akcję? Co o tym sądzisz?
Popieram, przyjechałam tutaj protestować. Tylko muszę sobie przejechać. A póki co blokuję całe skrzyżowanie. <laughs> Ale myślę, że damy radę, bo skatepark musi być w Nowym Sączu.
Pan się przyłączy do protestu skaterów?
Yy, witam serdecznie. Przede wszystkim przedstawię się Józef Kaczmarczyk, ale nie jestem radnym.
Był pan radnym.
O, <laughs> owszem, wtedy byłem. Yy, proszę uprzejmie, ale yy, z przyjemnością tylko nie znam jeszcze w tej chwili yy, tematu protestu, jak i
Młodzi ludzie chcą skateparku, który został, ten drewniany, który był, ta konstrukcja została spalona. Władze miasta obiecały, że wybudują, nic z tego.
musiałbym się zastanowić. Pani mnie zaskoczyła troszeczkę tym pytaniem. Znam potrzeby miasta, jeśli chodzi o aktualną sytuację.
A młodzieży?
No, ja akurat preferowałbym inne formy rozrywki i specjalnie nie przyłączam się do tego, do tego protestu.
Tak? Zwiali? Wie pan, że młodzież protestuje? Chcą skateparku i chcą, żeby władze miasta traktowały ich poważnie?
No i widzę, że to się udaje, udaje się. Zaskoczony jestem taki, no widzę na wesoło.
No na wesoło, ale taka inicjatywa młodych ludzi.
Tylko żeby nie zaczęli protestować, że woda za droga, bo to dopiero będzie heca, bo tu będzie więcej ludzi, no ale
A co pan sądzi o skateparku? O tym, że go nie ma raczej.
to proszę panią, no bo Młodzieży trzeba coś dać, no w tym Sączu to tak trudno z tej młodzieży cokolwiek, żeby, żeby coś, coś robić. No, stoją pod tymi blokami, stoją, siedzą po tych pubach, no, no mają rację, no.
Myśli pan, że to jest racja, żeby tak protestować?
Proszę panią, to jest podobno bardzo skuteczne. Samoobrona pokazała jeszcze za świętej pamięci Leppera, że to najlepszy skutek jest zablokować drogi, bo to
Czyli trzymamy za nich kciuki.
ja zawsze, wie pani, za młodymi ludźmi zawsze trzeba ich popierać.
Napisane jest oddajcie. Czemu im zabrali? Skoro piszą oddajcie, znaczy, że im zabrali.
Mhm.
Prawda? To co, tylko w stołki pierdzieć i pensje liczyć i premię sobie przyznawać?
Mhm.
Że tak nie może być. Jak piszą oddajcie, to znaczy, że mieli.
Mieli.
No co innego wybudujcie, postawcie, zróbcie, ale oddajcie to za niedługo zobaczcie Państwo, jak się obudzą z ręką w nocniku, jak zostanie Helena odcięta od miasta. Nie robią nic, liczą premię, przydzielają sobie premię.
Pan popiera tych młodych ludzi?
No pewnie, no a, a co, co mają robić? Mają piwa, wina pić po, po bramach? Jak im zabierają miejsca rozrywki? Niech robią, niech działają. Co, rolnicy tylko z cepami mają wyjść na ulicę i, i, i domagać się, a młodzi co mają robić? Książki spalą, zeszyty, bo nam zabrali? Niech robią.
Przepraszam, przepraszam bardzo, panowie będą kierować ruchem?
Tak, jak najbardziej. Spróbujemy podjąć regulację ręczną.
Aha. Czyli pomożecie tym młodym ludziom?
Yy, To znaczy my pomożemy, pomożemy uczestnikom ruchu, natomiast nie wiem, o co chodzi młodym ludziom.
Ale dostaliście ulotkę. W obronie skateparku.
Yy, Nie mamy czasu, nie mieliśmy czasu czytać, ponieważ musimy się zająć regulacją tutaj, także dziękuję.
Idziemy na drugie, idziemy na drugie!
Niech była. Co się tutaj dzieje? Niech mi pan powie, co się tutaj dzieje.
To co pan widzi?
Czyli?
A jak pan to ocenia, to co się dzieje?
Nie mnie to ocenia.
Ale tak w pańskiej prywatnej ocenie. Tutaj kablóweczka. No szkoda.
To będzie jakiś mandat?
Na razie nie wiem nic.
Panowie chcą karać tutaj tych uczestników tego protestu?
Na razie nie udzielam żadnych informacji, przeszkadza mi pani w prowadzeniu interwencji.
Pan co, na razie, na razie tutaj nie wchodzi. Za chwileczkę dalej będziemy protestować.
Może pani chwileczkę poczekać?
To zaraz. Przepraszam bardzo. Możecie chwilę poczekać. Zaczekajcie tutaj chwilę, dobrze? Co to się odbywa? To jakiś wiec?
Spacerujemy sobie.
Przepraszam, miałem takie pytanie. Za co pan spisuje tych chłopców?
Ja się tylko pytam, chcę się zorientować, co się tutaj dzieje.
Ale dostał pan ulotkę?
Ja nie dostałem nic, proszę pana, ja nie wiem, co się tutaj, się tutaj dzieje.
Tu jest ulotka, którą proszę, dostaje pan od nas. Spisywanie jest bez sensu w tym momencie. To są młodzi ludzie.
Pana, ja muszę ustalić pewne rzeczy, a przez to z tymi, przez to z tymi panami rozmawiam po prostu i tyle na tej zasadzie.
Ale tutaj nie ma co ustalać, skoro jest wszystko napisane.
Czy chodzi o jakiś skatepark, tak? To jest jakiś wiec?
Czy powiedziałem, że wiec? Chodzimy przez pasy.
Pan jest adwokatem pana Leszka?
Tylko jest... Nie, ja tylko pytam się, dlaczego jest spisywany, co zrobił.
Jest legitymowany po prostu.
Ale czy był jakiś... Yy...
Była podstawa.
Proszę?
Pana, chcieli, chcieliśmy ustalić, do czego tutaj doszło, no bo jakby pan nie patrzył, jest pewne.
Mhm. Mhm.
Przyblokowanie ruchu.
To wszystko?
Jest, tylko że przecież to
Na razie tak.
A w jakiej sprawie byłem zatrzymany?
ludzie przechodzą przez pasy.
Proszę, był pan legitymowany.
Ale nie, nie był pan
Ale w
Nie był pan
zatrzymany, to było, to było
jakiej sprawie? W
zatrzymany.
legitymowanie.
jakiej sprawie? W jakiej sprawie chciałem?
Był pan legitymowany.
Chcieliśmy się zorientować, co się tutaj dzieje. Widzieliśmy pan, że chodził pan w rejonie tutaj przejścia dla pieszych, chcemy się zorientować, a mówię, jesteście państwo tutaj na miejscu, więc chcemy ustalić, co się tutaj dzieje.
Ale przecież...
Czemu jest taka grupa osób.
Nie wiem, ja przechodziłem przez pasy, także nie wiem dlaczego.
No to tak jak pan powiedział, pan nie wie i tyle.
Dziękuję bardzo.
Nie, no ja mówię, no bez sensu. W dzisiejszych czasach się spisuje ludzi za to, że przechodzą przez pasy. Starsza pani chodziła, która przy, przeczytając ulotkę stwierdziła, że to jest słuszna sprawa, żeby chodzić i chodziła z nami tutaj cały czas. A panowie policjanci chociaż dostali ulotki, widocznie nie, nie doczytali, o co chodzi. Ale nie rozumiem, ponieważ kolegi nawet nie spytali, dlaczego tutaj przyszedł, tylko go spisali i, i kiedy pytałem się, dlaczego go spisują, nie potrafili nam odpowiedzieć. Powiedzieli, że chcą się dowiedzieć, yy, co tutaj robimy, chociaż w ogóle o to nie pytają, ani nie czytają. Bez sensu.